Witam wszystkich, tu Baasch. Pierwszy festiwal, na którym ja grałem, to był Tauron. Bardzo się z tego cieszyłem, pamiętam, bo bardzo lubię w ogóle ten festiwal. To był w ogóle drugi koncert mój jako Baasch, także spory stres, ale też dużo radości. Był festiwal na Molo w Sopocie, W Festiwal. Gra wtedy Morcheeba. Zdaje się, że Telepop Music też. I pamiętam, że wokalistka Morcheeby piła ochoczo alkohol z gwinta między piosenkami. Przede wszystkim publiczność, bo bez niej to w ogóle nie jest koncert, tylko próba. Na pewno artysta. <laughs> I na pewno jakiś sound system. Też mi się wydaje, że jakość dźwięku i w ogóle zaplecze techniczne też wpływa na odbiór muzyki i warto o to w ogóle dbać. Lubię przed wyjściem na scenę się wyciszyć i z Robertem Alabrudzińskim, z którym gramy koncerty, staramy się zawsze znaleźć jakąś kanciapę przed koncertem, gdzie można usiąść i trochę odpocząć od zgiełku. Tym bardziej, kiedy są znajomi na koncercie, którzy jakby ich obecność jest zawsze bardzo miła i powoduje takie zdefokusowanie. Telefony. Nie mówię tutaj o robieniu zdjęć, tylko po prostu o dźwiękach. Jakby każdy dźwięk poza muzyczny i pozakoncertowy, który się dzieje w klubie czy gdziekolwiek, gdzie się gra, jest drażniący, gdzieś tam pozwala, znaczy no, przeszkadza, jakby powoduje, że człowiek wychodzi z jakiegoś tam, z jakiejś takiej bajki, do której ta muzyka go zaprasza. <laughs> Czasem mi się zdarza oberwać dźwiękiem na scenie, jeśli coś się nie do końca dobrze dzieje z akustyką, ale przedmiotów na szczęście jeszcze nie uświadczyłem. Nie rzucano we mnie. Na pewno Metronomy. Jestem ciekaw, bo słyszałem fajne opinie, a jeszcze ciągle nie byłem na koncercie. Chemical Brothers pewnie to będzie fajne wydarzenie muzyczne. Jestem też ciekaw bardzo polskich zespołów, bo też nie wszystkie widziałem na żywo, a wydaje mi się, że pojawiło się ostatnio bardzo dużo ciekawych takich propozycji. Na pewno będziemy się starać, żeby ten koncert był wyjątkowy i może to się wiązać z jakimiś tam non-standardowymi historiami na tej scenie i być może niespodziankami. Właśnie, gdzie jest kawior w Riderze? Zastanawiam się, czy był kawior w Riderze, ale chyba nie, bo nie lubię.
Byłoby miło mieć okazję poznać The Chemical Brothers i myślę, że miałbym sporo do nich pytań w ogóle branżowych i muzycznych. Chętnie bym poznał też FKA Twigs, bo wydaje mi się, że to może być ciekawa w ogóle postać tak prywatnie na co dzień i no, taka wspólna garderoba mogłaby być spoko, myślę, przygodą z nią.